w obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Marii Panny Królowej Korony Polskiej kładę swe ręce na ten święty krzyż znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym Ojczyźnie Mej Rzeczypospolitej Polskiej stać nieugięcie na, na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił aż do ofiary życia Prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej rozkazom naczelnego wodza oraz przez przezeń dowódcy Armii Krajowej. Będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Przyjmujecie w szeregi żołnierzy Armii Polskiej walczącej z wrogiem w konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Tym obowiązkiem będzie walczyć z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie Twoją nagrodą. Zdrada karana jest Się milczy i jeśli jak my naprawdę masz apetyt winczy jeśli kochasz kraj z którego pochodzisz nie jest ci obojętne gdzie twoje dziecko się urodzi jesteś dumny z języka w którym będzie mówić słów z nami hołd dla tych wszystkich ludzi prosta zasada Bóg, honor, ojczyzna a szpicel konfidenci to zwykła zgnilizna Jacek Kaczmarski śpiewał obława obława teraz ścigają za to że masz grama komu napadła lecz układy wciąż te same jesteś siłopa jak nie wiesz co jest gra Hetman Żukiewski to żołnierz polski. Jedyny człowiek, który okupował Moskwę. Nikt nie pamięta, nikt nic, nic. nie powie. Dzięki Wam, niezapomniani bohaterowie. Pamiętaj, Pamiętaj, Pamiętaj! Ludzka pamięć, przesłanie, przykłady nam dane. Pamiętaj! Pamiętaj o tych, których już nikt nie chce pamiętać. Pamiętaj! Pamiętaj ich oddanie odpada, nie poszły w nie pamięć. Pamiętaj! Pamiętaj. Zapomniani bohaterowie, historia nie pominięta Chodzi myślą, że wszystko im dano Zapomnieli ile krwi tu przelano Ile potu, ile łez wsiąkło w tą ziemię Przypominamy by nie zasnuła mgła i zapomnienie Nie podważajcie roli powstań śląskich Szacunek dla zrywu Wielkopolski Nie mówcie, że powstanie warszawskie niepotrzebne Że na marne tysiące te poległe nie zapomnijmy kto wtedy stał za rzeką I że zachód oddał Słowian sowietom A teraz na zachodzie na nas krzywo patrzą, a to ich wina, że trzeba emigrować za pracą. Pamiętajcie o wielkich ludziach, o ich cierpieniach i o ich trudach. Nie zapominajcie o wielkich ludziach. Bierzcie przykład, gdy wokół obuda. Pamiętaj, Pamiętaj. ludzka pamięć przesłanie. Przykłady nam dane. Pamiętaj. Już nikt nie chce pamiętać, pamiętaj I oddanie, odpadanie poszły w nie pamięć, pamiętaj, pamiętaj. Zapomniani bohaterowie, historia nie pominięta To i żelazny, ostatni partyzanci Walczyli do końca, choć nie było już armii Nie było szansy przepędzić hałastry Pozostał honor tej bohaterskiej kasty Dziś ważne gwiazdy, celebrowane błazny Świat już zapomniał, kto walczył o Anglię To Kościuszkowski, dywizjon 303 Oddawali życie, a Czechy sprzedał ich Pamiętaj człowiek, Holokaust to nie kit Stracony Polak był, Rumun i Żyd Znał dobrze syf ten stary doktor Borczak Nie zostawił dzieci swych do samego końca Tak jak obrońca, legendarny chubal Ostatni żołnierz, kawalerzysty duma To nasza kluba, to nasze jest dziedzictwo Ojcowie ginęli, a my dziś mamy wszystko Pamiętaj, ludzka pamięć przesłanie Przykłady nam dane, pamiętaj O tych, których już nikt nie chce pamiętać Pamiętaj nie poszły nie pamięć, pamiętaj, zapomniani bohaterowie, historia nie pominięta, pamiętaj.